Witam, ja jestem Knitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Hired Team Trial Gold. Misja Summoning. Katedra Chwały. Tytuł chyba mówi sam za siebie. O, chwila, chwila. Jeden z najlepiej znanych obiektów sakralnych w Alpach. Została zrekonstruowana po trzęsieniu ziemi w dwa tysiące piątym roku. Obecnie nie jest dostępna dla zwiedzających. Hmm. Kolejny odważny ruch ze strony twórców. Przewidzieli trzęsienie ziemi w dwa tysiące piątym roku. Wow. Z tego, że to już było. Hm. Oni wtedy to przewidywali. Dla mnie ten rok już był. Ile czasu już minęło, odkąd ta gra została stworzona. Dobra. Eee, tak. Aha, dobra, wiem mniej więcej co na tej mapie. Bo to już jedną próbę nagrywania tutaj podjąłem, tylko że mi się zepsuło coś. Ła! Strzelają do mnie! Uff, zastrzeli mnie. Tak, każdy na każdego do dwudziestu. Zasady. Mapa to jest ogólnie takie, o, durne skakanie. I nie wiem, gdzie tu są bronie. O, chyba znalazłem. siedem. Uff, ale broń. Wiecie, że ja go zabiłem. Ja go zabiłem! Muszę się cieszyć, bo chyba się więcej już nigdy nie ucieszę, że kogoś zabiłem. Chociaż? Może za chwilę. Na przykład teraz. Nie, ja go miałem zabić. Czego boty potrafią używać? Ugh. Tego, o, tej obrotówy. Okej, jestem tu. Hmm, dalej punktu nie mam. Bo się sam zabiłem przy okazji. Dobra, z shotgunem powinienem coś zabić. No, zabiłem. Okej, dobrze, że w to wpadłem. To by się to źle za-, dla mnie skończyło. Ups. Zero. Nadal zero.
To nie jest? O tu. Czy on skoczy? Czy on będzie na tyle szalony i skoczył? Co za wariat. Ups. Teraz mi ktoś naczesze. No, naczesali mi. Moja głowa się odbiła od murku. O, o, o! Zwiał. O, to jest bardzo fajne takie przejście. Tylko, że... A, w dupę, w dupę, w dupę. O, coś go zrzuciło. Jest, zabiłem go z pistoletu. Jestem wielki. Ups. czternaście życia. Jestem mały. Teczka, zdążę. To nara. Dobrze, uszedłem z życiem. Tylko teraz trzeba znaleźć coś mocniejszego. Tak, tu jest maszynówka. To jest mało kuszące, ale wezmę, bo lepsze to niż nic. Ma wyrzutnia rakiet, ale wyrzutnią rakiet to ja tu się za bardzo posługiwać nie umiem, bo przeważnie sam pierwszy ginę. O, ale wezmę, jak już jest. Dobrze, dwóch zabiłem. Trzeci czeka na śmierć. O, i się doczekał. Czwarty. Bardzo ładnie, seria zabójstw. O i penta będzie, penta, penta, jest penta. Szczegół, szkoda, że takich rzeczy tu nie liczył, to fajnie. Mm. O, skoczył. Co jest? <laughs> Porąbało gościa. Dobra, tu nic po gościu nie zostało. O, tył mnie wziął, no jaki to niecny felek. Trzeba by, żeby zapłacił za to zabójstwo. Dawaj odszkodowanie. Gdzie on jest? Odszkodowanie poproszę. Co on ma za broń? Jak zginę, to się dowiem. O kurde, granatnik. O, shotguna. No to witam panów. Raz. O kurde. A ten co tu kamikadze zrobił? Wow, ale ich wyżynam. dwanaście zabójstw. Mnie z góry ciosają. O, trzynaście. Teraz będzie czternaście. Albo sam zginę. Jest! czternaście. Prosto w dynkę.
O, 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 gdzie? Aha, tu jestem, dobra. A mam tylko dwoje amunicji, dwa amunicji. Dobra, jest amunicja, mam trzydzieści jeden już. O, i widzę kolegę. Dzień dobry panu. Gdzie pan ucieka? Ja jestem. O, tu, okej. Okay. <laughs> Znikł. Przeżył czy nie? Chyba przeżył. A się dowiem. Nie, nie przeżył. A tu widziałem kolegę. Zajdziemy go do dupy strony. O, i skoczył. Cześć. Mogę cię postrzelić? Fajnie, wszyscy giną, nie wiadomo od kogo, dlaczego, po co. Hmm, ten co coś tu mierzy wysoko. Się namierzył. Będę miał full amunicji każdej broni. Jak nie dam się teraz zabić. Jeszcze tylko trzy zabójstwa i koniec. Koniec potyczek. Koniec zabawy z nimi. Hmm, nie mam wszystkich broni. Przydałoby się jeszcze wszystkie broni przynajmniej pozbierać. Chociaż po co? Wtedy bym padł. Z broni mam dwieście. Yy, to mogą do mnie strzelać. Życia pięćdziesiąt dwa, to już nie do końca fajnie. Ale mam zbroję jeszcze dwieście. No i zginął. A ja chciałem go zabić. Z czego on to speca? A, karabin maszynowy. Pistolet na pistolet! Ż, zabił się. Wolał sam się zabić, niż gdybym ja go zabił. Co za typ. Żeby nie bolało, jakby ja bym go zabił. To nie dolecę. Może tego przynajmniej. Którą przed chwilą... Jest? Jest! Zaliczyło! Lawa mi pomogła. Niech moc i ciepło lawy będzie z tym. Oh yeah. Ui, lecę! Laser. Hmm, gdyby to pójść, pójdę na wprost. Może tu kogoś znajdę. Choć wątpię, ale o tu przeważnie siedzą. Co to w ogóle robi? O, o, chyba znalazłem. Chyba zginął. <laughs> Ładowanie magazynku w locie. Karabinek. Za wysoko.
Ten jaki tu... O! Sześć! Dobra. Shotgun! Yeah! Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie, jak się tam wam podobało, czy nie, co można by coś źle zrobiłem, co dobrze. Jestem gotowy, dziękuję. Dobranoc. Nie ma. Do widzenia. Cześć. To jest na każdą porę dnia.